Czy wasze ciała dają radę jeszcze?
No, oj, ja już jestem zmęczony.
Oj, dają. Naprawdę?
No troszeczkę.
Wymęczyłam gościa, przepraszam bardzo, ale jeszcze musisz się trochę pomęczyć, bo zaczęło mi się to podobać bardzo i chciałabym potańczyć jak najdłużej.
No jeszcze trochę muszę się pomęczyć.
Kiedy dzisiaj przed werdyktem usłyszeliście, że trzy pary otrzymają złą wiadomość, była taka chwila zwątpienia, może trochę strachu?
Oczywiście, ten program jest na tyle nieprzewidywalny, że zawsze tutaj jest chwila zwątpienia.
A my jeszcze byliśmy w samym środku stawki, więc tutaj mogło się wydarzyć wszystko i tak naprawdę widzowie zdecydowali o tym, że przechodzimy dalej bez dogrywki, za co jesteśmy wam bardzo wdzięczni.
Dokładnie. Wszystko. Dziękujemy bardzo.
Tutaj wiemy, że na pewno mamy wsparcie od słuchaczy Radia R M F F M, ale jestem ciekawa, czy może Wojtek, ty coś wiesz na ten temat, czy macie też wsparcie od żugajek?
Mamy!
Na pewno mamy jakieś wsparcie od Żugajek. <laughs> Dużo do mnie pisze Żugajek, tak, że bardzo nas wspiera, więc bardzo wam dziękujemy.
Część, część dziewczyn bardzo nas naprawdę wspiera, wysyłają nam wiadomości prywatne, robią edity, które są <laughs> przecudowne.
Naprawdę. Tak.
No. Więc naprawdę dziewczyny, fajnie, że jesteście, tworzycie super społeczność i liczymy na wasze wsparcie dalej.
No właśnie, bo w, u-, w minionej edycji, kiedy tańczyłeś z Julią Żugaj, tutaj rzeczywiście cała hala była pełna żugajek, zarówno tu, jak i jeszcze przed budynkiem. E, dlatego też widzowie zaczęli się zastanawiać, czy to wsparcie przekażą również, e, Oli i tobie po prostu, ponieważ wiem, nie wiem, czy ty o tym wiesz, ale pojawiają się takie komentarze, że stałeś się crushem dla wielu młodych
O
Przecież to jest
dziewczyn.
matko.
największy polski crusher. Każdy o tym wie.
I Ola, jak ty się czujesz z tym, że tańczysz z crushem tutaj, e, polskich nastolatek?
Ach, troszkę onieśmielona. Ale jakoś daje radę. <laughs> Nie no, super jest, kurczę. No nie, no Wojtek jest przede wszystkim nie dość, że crusherem, to też bardzo dobrym człowiekiem. Dobrym w sensie, ma dobre serce i o tym też pamiętajcie.
O.
<laughs>
Ola, a jakbyś miała powiedzieć, czy ty czujesz może pewnego rodzaju presję, ponieważ Wojtek w ubiegłej edycji doszedł do wielkiego finału? Czy ty czujesz jakąś presję, że musisz dać z siebie jak najwięcej właśnie pod tym względem, żeby razem z Wojtkiem, e, zagościć w finale?
Umówiliśmy się, że jak nie dojdziemy do finału, to się nie obrazi, ale plan jest taki, żeby jednak ten finał osiągnąć.
Zrobić. Ale przede wszystkim ma się bardzo dobrze bawić.
Bardzo byśmy chcieli.
Tak, bo o to chodzi w tym programie.
Tak, i to nam na razie wychodzi. To jest dobra zabawa. Ja chcę się nauczyć tańczyć.
A co będzie, to będzie.
I przed nami nie mogę zdradzić, jaki taniec, ale będzie taki, że się na pewno będziemy dobrze bawić w przyszłym tygodniu.
No właśnie, wyprzedziłaś moje pytanie kolejne, bo byłam ciekawa, wiesz, co, co szykujecie dla widzów w kolejnym, e, odcinku.
To prawda.
Ale jakbyś miała powiedzieć, czy jest jakiś taniec, na który szczególnie czekasz?
Jest. Jeden.
Co to za taniec, bo ja też jestem ciekaw.
No chyba rumba.
Na rumbę czekasz?
Tak, tak.
Okej. Żeby te twoje nogi odsłonić?
Te łoki pokazać.
Okej.
<laughs> Natomiast ten najbliższy taniec nie mogę powiedzieć zbyt dużo, ale na pewno gra w twojej duszy najbardziej.
Jest podobny? Tak, jest podobny do rumby.
No.
Ciekawa podpowiedź.
Wojtku, jakbyś ty miał powiedzieć, bo to jest twoja druga edycja Tańca z Gwiazdami, jakbyś miał porównać, miałeś dwie partnerki, dwie młode, e, piękne i wygląda
Mhm.
Nie każ mu
to
Oj.
tego robić.
ambitne dziewczyny.
Nie! Zatykam uszy.
I jakbyś miał, wiesz, może jakieś porównanie.
Nie, nie ma tutaj też co porównywać. Obie były wyjątkowe i wspaniałe, więc nie będę porównywał.
Ja tu stoję.
Okej, ale czy myślisz, że razem z Olą masz, e, czy, czy są predyspozycje na to, że dojdziecie do tego finału? Tak jak Ola mówi, że się nie obrazisz wprawdzie, jeżeli nie. Oczywiście życzymy wam tego finału, ale mhm. czy myślisz, że to są predyspozycje? Czy Ola ma predyspozycję na dobrą zawodową tancerkę?
Oczywiście, że tak. Ma przepiękne nogi, ma piękny, naturalny ruch, super rytmiczne stopy. Tylko trzeba okrzesać trochę ten diament i,
<laughs> Będzie dobrze.
i będzie dobrze.
Ciężko też porównywać, my jesteśmy z Julką zupełnie innymi ludźmi, więc tutaj, wiesz, ja nigdy nie tańczyłam, mhm. więc ja dopiero odkrywam, na co mnie stać.
Dokładnie. A stać ją na naprawdę na dużo.
Odkrywa to Wojtek.
I jeszcze zobaczymy pewnie wiele więcej e, niż dotychczas pokazałaś. Słuchajcie, dzisiaj z programem pożegnał się e, Maciek Kurzajewski wraz z Lenką Klimentową. No i jak? Czy wy sądzicie, że to była słuszna decyzja widzów?
Kurczę, ciężko powiedzieć, czy to była słuszna decyzja widzów.
Na pewno była to niespodziewana decyzja.
Niespodziewana na pewno była, ale ten program jest nieprzewidywalny.
Nie, nie wie... Tak. Ale też rozmawialiśmy za kulisami o tym, że ten skład w tej edycji jest taki, że kompletnie nie wiesz, co się wydarzy.
Dokładnie, z odcinka na odcinek jest tak naprawdę loteria.
Tutaj
Ciężko jest stwierdzić, kto przejdzie do kolejnego odcinka, tak?
mhm.
No właśnie, a propos tego mocnego składu, bo tak samo uważają jurorzy, z którymi rozmawiałam, że to jest, mówią, że to jest naprawdę mocna edycja. W takim razie jestem ciekawa, kogo wy uważacie za swoją największą konkurencję.
Nie myślimy nawet chyba.
Własne ambicje uważamy za największą konkurencję, bo tylko presja w sobie może nas pokonać.
Dokładnie. Chcemy być po prostu lepsi z odcinka na odcinek od, od samych siebie, tak?
Tak. Chcemy się dobrze bawić.
Dokładnie i być
I się bawimy.
Super, w takim razie takiej zabawy wam życzymy i udanych przygotowań do kolejnego odcinka i czekamy na ten taniec podobny do rumby.
podobny do rumby.
Podobny do rumby.
Ale jest tam takie czk, czk.
O! No to już dużo zdradził.
Dzięki za podpowiedź. <laughs> Dzięki wielkie.